Nasze zadanie jest od lat niezmienne i dziś w tych czasach, kiedy właśnie tej pracy jest coraz mniej, kiedy jest spowolnienie i recesja gospodarcza wywołana z różnych powodów. Różnie można dziś to interpretować. Dlaczego pewne zjawiska są? Czy one nie są właśnie celowo w taki sposób organizowane, żeby pewna fala przeszła przez określone środowiska gospodarcze, tak żeby w tym spowolnieniu gospodarczym jeszcze ci, którzy są najmocniejsi, jeszcze stali się mocniejsi, bogatsi, a tak naprawdę ci, którzy są biedni, wpadają w te skrajne już relacje ubóstwa i są gotowi pracować niejednokrotnie prawie bez wynagrodzenia. Takie jak to spotkanie, ufam, że ubogaci nas i wyjdziemy po takim seminarium troszkę bardziej, tak powiem, przygotowania, żeby lepiej przygotowani, żeby stawiać czoło tym wszystkim trudnym wyzwaniom i życzę wszystkim uczestnikom tych takich owocnych obrad, byśmy wypracowali jakieś formy rozwiązań, uczestniczenia bardziej godnego w tym życiu codziennym.
Dziękujemy bardzo. My się jako fundacja bardzo cieszymy z współpracy i bardzo dobrych kontaktów z Solidarnością, ponieważ nasze organizacje wyznają te same wartości, więc jest to bardzo ważne, że potrafimy razem dobrze współpracować.